Cześć, ja jestem Jake, a to jest pierwszy odcinek specjalny. E, Wgrałem Escape'a Mister Zagad Zagadki, coś takiego. E, Najwyżej link znajdziecie w opisie filmu. E, Chciałbym przejść właśnie tego Escape'a. No to zaczynajmy. Dotarłeś do mojej bazy. Ciekawe. Nie gwarantuję ci, że przeżyjesz pobytu w mojej bazie. Jeśli cię, ci się uda, to możesz być z siebie dumny. Albo i nie. Ruszaj, zna, znajdź mnie. Le, lecz lepiej nie. Coś dziwnego. Czy możemy niszczyć obrazy? Powodzenia, mister Zagadka. A tu są zasady. Moje zasady. Możesz niszczyć tylko białą wełnę. Nie niszcz innych klocków, nie używaj haków modów typu mo, to main items, single player commands. Możesz używać mody typu Bertie Grass, sorry, że nie tak czytam po angielsku, ale nienawidzę angielskiego. Gdy widzisz dwie pary rzeczy, weź jedną, ponieważ gdy umrzesz, będziesz miał co? Nadal te itemy? A no tak, dobrze, rozumiem jego zasady. No chyba, że dotarłeś do mojej bazy z, z kimś innym. To... Aha. Aha, bo ten gościu, dobra, rozumiem już tego gostka. Dobra. E, jeszcze tutaj mamy coś. Ach. E, może czas na małą zagadkę. Czasem trzeba wyrzucić niektóre przedmioty. Może teraz sprawdzimy. Chyba tak. Hmm. Nie no. Sprawdźmy, czy nigdzie wełny nie ma. Nie ro... No dobrze, wpadł ten diament. To... O, no. Pięknie. To pierwsze ze sobą. I od razu mówię, że nienawidzę e, mapek hardkorowych. Nienawidzę skakać. Udało ci się. Jesteś interesująca postać. Aha. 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 To proponuję zrobić to tak. Najpierw tam. Nic nie mam. Dziwne. Skrzynka dla zmyłki. Odwróć się, widzisz pochodnie, możesz wziąć i klaść. Klaść. Kraść. Ale tej nie bierzcie. Nie wiem, a taka, mi się zdaje, że to jest jakaś taka amatorska mapa.
Ponieważ yy, tak dziwnie są te tabliczki napisane, tak nie wiem, może nie wiem, może nie tylko mi tak się zdawać. Nic nie ma na pewno. Może tu? Tak, Maciek jest świetny. I znów powiedziałem wam moje imię. Super. Jake jest świetny. Aha, czyli to jedyne przejście. Dobra. To drugie mam już ze sobą. Nie, nie tędy droga. Nie. Tak, tędy. Ale zobaczymy tam tę tabliczkę. Eee, no dobra, udało ci się skakać. Dobra, jak każą nam skakać, to skaczemy. Mm. O, o, nienawidzę skakania, od razu powiedziałem wam. Co, co, co? Proszę pani do tej lawy. Dobra, przeszedłeś labirynt, lecz tego nie rozwiążesz. Zapalniczkę trzeba zrobić? Nie wiem. Popatrz do góry, może się to... A tak, dobrze. Trzeba zrobić... O matko, ale mam farta. Trzeba zrobić zapalniczkę. I sobie wezmę... Założę fajne jakieś wdzianko i teraz normalnie jestem super ekstra murzynem. Mm. Tylko tyle miejsca dali, co nic. No flint. Mm. Wypadaj. Ja chcę flinta. O! Kurczę blade. Przepraszam was, ale naprawdę jak teraz to zniszczę sobie, to nie będę mógł ten, muszę zniszczyć te drzwi, żeby tam to postawić, bo naprawdę trochę przesadzili organizatorzy, nie organizatorzy, tylko twórcy tej mapy z tym tym, bo bym musiał wgrać mapkę od nowa, tego na pewno nie chcę, bo to tylko by mi czas zabrało. Sorry was, że już od razu, ale te drzwi wyrzucę i sobie tu porozwalam.
Jej, co jest? Wiecie, że ja mogę tylko piętnastominutowe filmiki na razie wrzucać, więc jak jeszcze trzy razy nie wypadnie, to zrobię przerwę i, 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 i pauzę i zaraz do was przyjdę. Tak, dobra. To jak znajdę tego flinta, wypadnie mi flint, to wtedy się zobaczymy. Do zobaczenia. Cześć. Już wypadł mi flint, tak? To się tak nazywa, no, krzemień. E, no, czemu się kamień pali? No i teraz mogę sobie spokojnie przetopić. E, I spalić później to. Oj, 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 przepraszam was. E, krzemień mi dosyć długo wypadał. Męczyłem się trochę z nim, ale, ale dałem radę. Tak. No nie, no. Właśnie, nie było tam, że trzeba grać z potworami, to sobie gram tak. No nie, skakanie. Hmm. Odłożę sobie tą zapalniczkę. Albo nie, wiecie co? Może się przejdę, jak przejdę. Cicho. Przejdę to. Czekamy tylko sobie chwilkę. Aż nam się tutaj... Trochę się boję, wiecie, bo jestem na wizji, się stresuję. I właśnie wtedy, jak się stresuję, to najbardziej mogę jakieś głupstwo popełnić, nawet przy takim łatwym czymś. Dobrze. Spuchłem przez chwilę. Dobra. Dobrze, agencie, dobrze. Idź, idź, moje dziecko. Hmm, czy to by była jakaś pułapka? Dobra. Znowu ta lawa? Dziwne. Tak szczerze nie wiem, co mam zrobić. Czy tam była woda? Hmm. Wiecie co? Zaraz tam przyjdę, zrobię pauzę i zaraz znów się widzimy. Cześć, tu znowu ja. Już jak widzicie, dotarłem do tego miejsca i tak szczerze to ja nie wiem, co mam zrobić. Tam wody nie ma, ale nie wiem, czy właśnie... Nie, pisało, że mam rozwalać tylko białą wełnę. To nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić. Wiecie co?
Nie wiem. Może tu coś było? Nie. Nie ma tu żadnej białej wełny. Ani nic. A tam? Teraz przepraszam, że tak, nie wiem, łamię zasady czy coś. Zobaczymy, co tam jest, bo może... Nie, to escape. Dalsza część. Wiecie co, co najwyżej zrobię? Tak, o, to co o tym myślicie chyba. Żebym właśnie otworzył ten... Tak, tu coś... Bo widzicie, tutaj już jest ten. Nie wiem. Coś, jakiś błąd popełnili ci. E, jak to się nazywa? Ci, co robili tą mapę. Bo tak, na pewno nie może być. Że się spada i się nie ginie. E, prze, przeżyłeś? Hehe. Jesteś raczej w piekle. Teraz nie wiem, gdzie ja mam iść. Tak, bo tu mam, nie ma żadnych skrzynek ani nic. A tu jest skrzynka. Zgaduję, że pewnie będzie wspinanie się po jakimś tym z wodą. Woda, wiadro, hmm, winda. No jakbym nie wiedział. E, a dobra, spoko. Nie wiem, ile nagrywam. Yy, sorry. Telefon do mnie dzwoni. To poczekajcie chwilę, dobra? Zaraz się widzimy. No i znowu jestem. Yy, sorry was za ten telefon. Kurna. Sorry was za ten telefon, ale, ale, ale. Musiałem go odebrać. To znaczy, tak naprawdę nie musiałem, ale ciekawiło mi, mnie, co ta osoba ode mnie chce. Yy, ten ktoś pytał mnie się, ile katastrof z tymi samolotami na airshow yy, było w Radomiu. Aha, dobra. <laughs> Jaki jestem tępy. Okej, dobra. Już wygadałem wam, gdzie mieszkam. Okej, okej, nieważne. Pomińmy to. Już nic wam nie powiem. E, idź i skacz, kr krol, króliczku. Nie! Nie, nie, nie. Nikt mi nie będzie kazał skakać. Nienawidzę skakać. Super, dziękuję. A co to tunel dla przegranych, czy coś w tym stylu? Nie, tu się spada. Aha, już to rozumiem. Ale my będziemy sprytni, bo nie kazali nam wiaderka oddać. Więc to nie jest żadne oszustwo, moim zdaniem.
Więc... Mm. Więc to. Będziemy sobie pływać. Aha. Dobra. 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 E, aha, bo tu też jest skakanie. To wiecie co? Zaraz się zobaczymy. Za moment. Bo mam jeszcze taką jedną sprawę do załatwienia. Dobra. E, chcę się z wami pożegnać, dlatego że to by było na tyle w tym odcinku. Dalszą część przejdziemy, jak dodam następny... No, wiecie. Dobra, także do zobaczenia.